Mamy pole, które jest nieprzewracane ile lat?
20 lat jest przewracane.
No to zgodnie ze sztuką y, taką YouTube'a należałoby to kilka razy już głęboszem potraktować.
No i akurat nasze rośliny robią za głębosze. O, ziemia sama się sypie.
Y, Czyli robaczki spełniają swoją rolę, tak?
A ro... Tak.
Jakie robaczki? To są dżownice.
No.
Tak.
Dżownice.
Tak. A podam y, pytanie po przejściu przez przewód pokarmowy dżownicy, jak zachowuje się ta gleba
Wszystko się ładnie sypie.
Aha.
w stosunku składników pokarmowych?
Pięknie.
Przetworzona jest. No, do rąk się nie klei.
Aha.
O, zobaczcie ile robaczków.
Jest,
Jaka grubaśna.
jest ś- śliczna jest. O, cudowne.
Śliczna jest.
Roślina. No, tam chora.
Każdy kolejny.
I wam mówi pan, że to jest, nie ma wody?
Następny. Tak, o, zobaczcie.
Nie ma, nie ma wody?
Zobacz, jest. Zobaczcie.
No, o.
Panie Bronku, widzi pan?
No.
No.
Co jest grane?
Ile drzewnic.
No. I teraz tylko to musi pomóc ruszyć y, bakterie, drobnoustroje.
Tutaj też są. No.
I zacznijmy od tego, że to jest ciężka glina, to nie
I im pomogą. To
To jest bardzo
jest lekka ziemia.
nic.
ciężko.
To nic.
I zobaczcie jak się sypie.
To nic, bo już jest jakaś struktura. A teraz jeszcze bakteriami czy drobnoustrojami, jak ktoś zwał, tak zwał, pomoże zrobić dobrze. Tak, panie Adamie, czy nie?
No dokładnie, no.
Tak jest.
Niektórzy twierdzą, że nie ma potrzeby. No to nie ma potrzeby, to nie dawajcie. My jedziemy, inaczej mówiąc, pociągiem MyGride.
A my, efekt, a my efekty mamy. Tak jest.
No zależy od pogody może.
Nie, od pana.
Ode mnie?
No tak. Pana, bo jak dostanie... Y, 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 miał pan jeszcze jedno liście wziąć.
To muszę iść tam.
No to musi pan iść, żeby wiedzieć, trzeba iść.
Tam to tam bez tego. To kawał drogi czyli.